Kermit i Miss Piggy zerwali i to w dwa tysiące piętnastym roku. Nie! To znaczy, zerwali już wiele razy wcześniej i ostatni raz był w dwa tysiące piętnastym roku, a my dopiero się o tym dowiadujemy, ale i tak nie! Ba, to nawet nie jest najgorsza część tych wiadomości. Ogólnie im dalej zgłębiałam się w ich lore, tym gorszych rzeczy dowiadywałam się o tej mapetowej parze. Był moment, kiedy Piggy ogłosiła zerwanie z Kermitem przez Twittera, a potem pojawiła się z byłym w Jimmy Kimmel Show. I wyobraźcie sobie, że na jaw wyszło, że Kermit praktycznie od razu znalazł sobie nową dziewczynę i była nią, jak to opisują media, młodsza i chudsza świnka Denise. I kiedy nasz żabi Kazanowa został zapytany przez prowadzącego: Kermit, twoja dziewczyna wygląda jak małe prosiątko, ile ona ma lat? Kermit odpowiedział: wystarczająco.
How old is Denise?
Well, she's old enough. Let's just say that.
Kermit! A Piggy podobno chwilę spotykała się z prawdziwym człowiekiem i aktorem o imieniu Topher Grace i do tej pory Kermit i Piggy nie są razem. I może zapytacie, a co z tym, że brali ślub? Okazuje się, że wszystkie małżeństwa były odgrywane tylko na potrzeby filmów, bo kanonicznie nic nie znaczą. Dajcie znać, co sądzicie o tej dramie i czy ich związek według was miał w ogóle prawo przetrwać.